Dzień dobry, witam serdecznie i zapraszam do kolejnej wideorecenzji na portalu Zegarki i Pasja. Dziś zaprezentujemy fajny zegarek cenionej marki. To nowy Tissot Sideral, który jest dostępny w trzech różnych wariantach różniących się kolorystyką. Model z żółtym paskiem, model z niebieskim paskiem i model z czerwonym paskiem. Do naszej redakcji trafił Tissot Sideral czerwony. To w mojej ocenie, jak zresztą każdy z tej trójki, świetny zegarek wakacyjny. Jego pierwowzór był w swoich czasach innowacyjnym zegarkiem. Wtedy yy, nowoczesnym materiałem było włókno szklane. I właśnie z niego wykonano w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku kopertę pierwszego Siderala. A dwa lata później w wersji Sideral Sport ta koperta miała bardzo atrakcyjny, do dziś fajnie wyglądający żółty kolor. Dzisiejszy model wygląda bardzo podobnie, ale tym razem koperta wykonana jest z innego nowoczesnego materiału, nowoczesnego dziś, to kute włókno węglowe. Tak jak oryginał sprzed półwiecza, nowy model jest zegarkiem regatowym. Urozmaicone oznaczenia na tarczy i odpowiednia skala na obrotowej lunecie pozwalają na pomiar czasu startu w regatach. To ta dodatkowa skala w tej części lunety i te oznaczenia zielone i czerwone na tarczy. Skale pokryte są materiałem luminescencyjnym. Wyglądają atrakcyjnie w dzień i naprawdę bardzo atrakcyjnie w ciemności, co zobaczycie na końcu recenzji. Tarcza z matowo-czarnym tłem jest czytelna, a wzrok przyciąga też czerwony sekundnik z atrakcyjnym elementem na końcu, z przeciwwagą w kształcie litery T, czyli logo marki. Na lunecie jest standardowa nurkowa skala minutowa, poza tą, którą pokazywałem. I jeżeli chodzi o ten element, to luneta jest oczywiście obrotowa, a zegarek jest wodoszczelny i to na imponującym poziomie do trzystu metrów. Ten poziom nie jest w żaden sposób zdradzany przez dość niepozorny wygląd zegarka. Mimo to, dzięki tym parametrom i obrotowej lunecie może on pełnić funkcję pełnoprawnego divera. Koperta jest, jak wspomniałem, wykonana z kutego włókna węglowego. Można pokusić się o stwierdzenie, że to materiał będący dziś tym, czym było włókno szklane w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku. Producenci zegarków wykorzystujący ten materiał, czyli kute włókno węglowe, to dziś ciągle dość wąskie, można rzec ekskluzywne grono, do którego, jak widać, Tissot należy.
Włókno węglowe ma wiele zalet jako materiał. Pierwsza sprawa to niska waga. Kolejne to odporność na wiele czynników chemicznych, jak i fizycznych. A następna, równie ważna dla każdego miłośnika zegarków cecha, to wygląd. Kute włókno daje niejednolitą powierzchnię, nadając indywidualny charakter każdej sztuce. To mam nadzieję teraz widać, nawet y, połyskują niektóre jakby wtopione elementy y, tego włókna węglowego, które zostało odpowiednio sprasowane. Linie wyznaczające obrys eliptycznej w podstawowym zarysie koperty są bardzo wyraziste i ostre, a kształt doskonale odzwierciedla stylistykę lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku. Można powiedzieć, że zegarek wygląda, jakby był dokładnie przeniesiony z tamtego okresu, no gdyby nie właśnie materiał czy nowoczesny mechanizm. Koperta ma średnicę czterdzieści jeden milimetrów, wysokość czterdzieści sześć i pół milimetra, a grubość czternaście i cztery dziesiąte milimetra. To jest więc zegarek raczej nieprzerośnięty. Wprawdzie nie jest on filigranowy, ale na pewno doskonale ułoży się nawet na szczupłych nadgarstkach. Jeżeli chodzi o mój nadgarstek, przypomnę, około dziewiętnaście centymetrów obwodu, wygląda on tak. I moim zdaniem jest to wygląd doskonale pasujący do mojego nadgarstka, ale tak jak powiedziałem, również do szczuplejszych będzie nadawał się doskonale. Czarna luneta otacza lekko wypukłe, szafirowe szkło z powłoką antyrefleksyjną. Na godzinie trzeciej umieszczono koronkę, yy, która jest polerowana, a na jej czołowej części umieszczono logo marki. Od spodu kopertę zamyka wkręcany stalowy dekiel, którego centralną część zajmuje przeszklenie, ukazujące nowoczesny, no ale niezbyt mocno dopieszczony pod względem wizualnym mechanizm. Ten mechanizm to E T A Powermatic osiemdziesiąt o oznaczeniu osiemdziesiąt sto jedenaście. Mechanizm ten ma automatyczny naciąg sprężyny napędowej. Jest wyposażony w sprężynę włosową balansu Nivachron, która jest wykonana z opatentowanego stopu niemagnetycznego na bazie tytanu. Dzięki temu zegarek jest dużo bardziej odporny na pola magnetyczne niż zegarki ze standardową sprężyną. Oczywiście bardzo istotną cechą całej serii Powermatic osiemdziesiąt jest rezerwa chodu na poziomie sięgającym osiemdziesięciu godzin. Cały zegarek to moim zdaniem wyjątkowo udane połączenie nowoczesności z racji wysokiej jakości wykonania, nowoczesnego materiału koperty, jak i zaawansowanemu mechanizmowi. A to wszystko ubrano w styl, w kształty, detale niemal identyczne, jak wspomniałem, niemal żywcem przeniesione z zegarka sprzed ponad pięćdziesięciu lat. Doskonale przez to wpisując się w panującą dziś modę na zegarki vintage. Ale i po prostu Atrakcją jest to, że no prawie że reaktywowano jeden do jednego bardzo atrakcyjny wzór zegarka sportowego z lat siedemdziesiątych. Ważnym elementem całości, w tym wypadku definiującym tą umowną kolorystykę, o której mówiłem na początku, są paski. Gumowe, bardzo wygodne i obficie perforowane, z unikalnym systemem mocowania za pomocą pinów na obu końcach, wciskanych w otwory na każdej z części. Te otwory perforacji środkowy rząd jest wykorzystywany właśnie do zapięcia, a wygląda to mniej więcej tak, że przekładamy i w tym momencie zapinamy po jednej stronie, po drugiej, pasek trzyma się pewnie, rozpięcie jest również bardzo łatwe i wszystko układa się bardzo prosto i wygodnie na nadgarstku, bo pasek jest elastyczny, wygodny, a przy okazji całkiem nieźle trzyma zegarek na swoim miejscu. No, po pierwsze dlatego, że jest dość lekki, a po drugie yy, dopasowanie do yy, obwodu nadgarstka jest bardzo łatwe. Wygląda to dobrze, a dodatkowo perforacja ułatwia, szczególnie latem, wentylację w gorące dni, których spodziewamy się przecież na wakacjach, a jak wspomniałem, to zegarek wakacyjny. Ostatni element to cena. pięć tysięcy pięćdziesiąt złotych jest ceną katalogową. Ja serdecznie Wam dziękuję, zapraszam do standardowej recenzji portalu Zegarki i Pasja, a w tym czasie Panama na głowę i czas na wakacje. Pozdrawiam.